Przed nami mecz kolejki w UEFA Champions League. Oba zespoły są mocne. Nikt nie zagra na remis. Liczy się tylko zwycięstwo. Zagłębie Lubin zmierzy się z Liverpoolem. Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się Zdaje się, że mieliśmy rzut karny w innym meczu. Posłuchajmy.
Tak, mieliśmy rzut karny dla Sportingu. Nie.
Dąbrowski. Musi to wykorzystać! Skuteczna obrona wyjaśnia sytuację. Ruszył w stronę piłki Salah. Nie, nie ma gola! Brawo. Damian Dąbrowski. Zagranie na dobieg, popatrzmy. No niestety, błąd ustawienia i... Aj, blisko było z tego rzutu wolnego. Dąbrowski. Teraz ruszy do przodu. Ekitike! Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Uwaga, będą prowadzić!
Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Ależ teraz podanie w uliczkę. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. To mogła być decydująca bramka. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Tym samym dzisiejsze spotkanie kończy się wynikiem remisowym.
Bezbramkowy remis to nie jest to, czego kibice najbardziej oczekują. Przychodzimy tu dla bramek.
No i nadszedł ten czas. Jeszcze tylko kilka chwil i sędzia rozpocznie dzisiejszy mecz. Halo, szykuje nam się naprawdę wielki piłkarski wieczór na Estadio Metropolitano. O, chyba wpadnie! Akcja jeszcze trwa. Bramka, proszę państwa! Nie był to... No, delikatnie mówiąc, nie Dogrywa z rzutu rożnego w pole karne. Wybija tę piłkę.
Czyste i zdecydowane wejście wyjaśnia tę sytuację i nie pozwala się jej rozwinąć.
Uwaga, za chwilę może być remis. Próba wrzutki w szesnastkę. Dobre ustawienie, wybija piłkę.
Da im teraz remis! Jest! Zagłębie wyrównuje stan meczu. Doskonała postawa graczy z Lubina. Teraz to oni są w gazie. Uwaga, padła bramka w innym spotkaniu. Oddajemy głos do studia.
To trzecie trafienie dla Monako. Prowadzą teraz 3-0. Na zegarze 53. minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. Dobra piłka na dojście. Doszedł do podania. Będzie teraz groźnie. Gol! I dzięki temu prowadzą.
Queremos recordar a la afición que este estadio es un lugar libre de insultos racistas. No al racismo. Muchas gracias.
Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Musi to strzelić! Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Traci tę piłkę. Damian Dąbrowski. Zagłębie zdobywa przestrzeń na skrzydle. I jest szansa. Uwaga, mogą wyrównać. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Piłka do Damiana Dąbrowskiego. Świetny, ważny No i mamy koniec meczu. Niewiele osób dzisiaj chyba stawiało na porażkę.